Aleksandra Florczak, realnews.pl. Jesteśmy na gali KSW 60. Ze mną Artur Narkun, cześć.
Cześć.
Słuchaj, powiedz mi, jak twój brat się przygotowywał do treningów na dzisiejszą walkę wieczoru?
No przygotował się jak zawsze, bardzo ciężko. Bardzo ciężka praca, bardzo dużo pracy tej włożonej w to, żeby właśnie dzisiaj zdobyć ten drugi pas.
A czy miał jakąś taktykę na przeciwnika Phila?
No oczywiście, taktyka jest i to nawet jest kilka. Można powiedzieć, że jest to przeciwieństwo. To, co planujemy zrobić, to jest przeciwieństwo tego, co było w poprzedniej walce. No i myślimy i wiemy, no, że to po prostu wypali.
To już możesz coś zdradzić, bo wiesz, wywiad dopiero wyjdzie po walce.
Aha, mogę coś zdradzić. No co, czyli przede wszystkim no, nie dać Philowi, żeby uwalił się na Tomka, to co było w poprzedniej walce. Być agresywniejszym. Teraz Tomek nie czuje dyskomfortu, jeżeli chodzi o tą prawą rękę. Może mocno uderzać, także plan jest prosty. Albo ubić go. Mamy kilka alternatyw. To nie jest tak, że zamykamy się tylko na jedno i że tylko ma albo go ubić w stójce, albo zadusić w parterze. Nie, no jest kilka opcji. Tomek jest tak wszechstronnym zawodnikiem, że ma ten cały arsenał i po prostu to, co będzie mu leżało najlepiej w tej walce, no to po prostu wykorzysta.
A myślisz, że dlaczego ostatnio przegrał tą walkę z Philem, tą poprzednią, kiedy dawał z siebie 50%, a dzisiaj zamierza stówkę dawać?
No właśnie, że dlatego, że dał 50% z siebie, no to może nie to przez to, że on nie chciał dać więcej, tylko po prostu nie mógł dać więcej z siebie, bo ciągnęło się pasmo niepowodzeń w czasie przygotowań do walki. Złamana ręka, która cały czas mu gdzieś tam doskwierała, no bo najpierw było złamanie, później to było wyleczone, później znowu mu to się złamało na obozie przygotowawczym. No i taka ciągła walka właśnie z tą ręką, a jak wiemy, no ręka to nie jest jakieś tam coś, co, nie wiem, kalafior, ucho i taka tego typu kontuzja, no to jest poważna sprawa, nie mógł uderzać, nie mógł porządnie chwytać, także no, to zniszczyło całe przygotowania, to gdzieś się działo w głowie, że ta ręka jest nieaktywna, że nie ma tego uderzenia i wszystko razem w połączeniu razem z tym, że niepotrzebnie nabierał kilogramów. Tak jak zauważyliście, teraz Tomek jest lżejszym zawodnikiem. Waży tyle, co w dniu wagi w kategorii półciężkiej, czyli gdzieś około 100-102 kilo. I to mu w zupełności wystarczy. Ja mogę powiedzieć, to będzie wywiad, który będzie puszczony po walce, no ale jestem pewien, że będzie ręka uniesiona w górę. No Tomek będzie miał ten pas drugi i będzie wygrana.
Trzymamy kciuki. A powiedz, jak się odniesiesz do Phila i jego takich komentarzy uszczypliwych troszeczkę w stosunku do Tomka i ich troszeczkę uszczypliwości w stosunku do siebie w mediach?
<laughs> Jak dla mnie, no to fajnie, no, coś się dzieje. Ja nie lubię bezbarwnych pojedynków, które są rzekomo walką wieczoru, a tak naprawdę nikt o nich nie mówi. Tutaj po prostu cały internet huczał, czy to pozytywnie, czy negatywnie. Troszeczkę nam brakuje do Ameryki, gdzie ludzie się tym tak bawią, u nas biorą to strasznie osobiście. Gdzieś tam <laughs> jakby to było po prostu coś nie wiadomo jak ważnego. Nie potrafią wyciągnąć z tego tak jakby frajdy i zabawy, strasznie gdzieś tam się spinają. To jest po prostu część tej zabawy, no to jest show, to jest show MMA plus te wszystkie dodatkowe rzeczy, które dzieją się dookoła. No, ludzie to czytają, śledzą, bawią się tym i dla mnie to jest coś spoko. No, jest okej.
Słuchaj, a myślisz, że twój brat da Philowi książkę w zamian za tą książkę, którą otrzymał, jak nauczyć się sztuk walki po wygranej?
Ale Tomek tej książki nie przyjął, także tamtej książki nie przyjął, więc jemu nie da żadnej książki. Jedynie co, no to myślę, że takim największym prezentem Tomka, który sprawi właśnie Philowi po tej wygranej, no to jest to, że po prostu o Philu ktoś usłyszał, bo myślę, że takiej popularność, co on zdobył teraz, dzięki Tomkowi właśnie, no to on przez nie wiem ile lat jest w KSW, może ze 3-4, on nie przez ten czas, okres nie zdobył takiej popularności jak teraz przez okres 2 miesięcy dzięki Tomkowi, że Tomek właśnie zamieszczał wpisy z jego osobą i tak dalej, że była ta właśnie odbijanie tej piłeczki przysłowiowej. Także to będzie prezent największy Tomka dla Phila. Myślę, że Phil później, jak trochę ochłonie, to pewnie podziękuje.
A myślisz, że podziękuję za odebranie pasa?
No tutaj już chyba nie, chyba nie.
Słuchaj, to powiedz mi jeszcze na koniec, bo macie duże community wspierające Tomka, wraz z bratem go wspieracie. Jak go motywujecie mentalnie? Jakoś podchodzicie do tego, żeby sobie w głowie wszystko poukładał przed walką? To jest ważne?
To jest bardzo ważne. To nie jest proces taki, że wykona się telefon raz na tydzień i powie się: Tomek, co słychać, nastaw się dobrze do walki, trenuj dobrze i tak dalej. No to nie jest, to jest długotrwały proces, który po prostu tą więź, którą mamy między sobą, po prostu ta więź determinuje nas do tego, żebyśmy mogli tą więź naszą taką rodzinną właśnie tak jakby umocnić Tomka mentalnie, psychicznie w tym, co robi w MMA. Czyli my o nim wszystko dosłownie wiemy, jesteśmy jego braćmi, ale również najlepszymi przyjaciółmi i my wszystko o nim wiemy, ja znam każdą jego bolączkę, po prostu wiem o nim wszystko i tutaj nawet jak on by chciał coś przede mną ukryć, no to ja o tym wiem, ja mu o tym mówię, a jak wiadomo, rozmowa to jest kluczem do wszystkiego. Jeżeli się o czymś otwarcie porozmawia, no to można z wiele różnych problemów sobie z głowy ściągnąć.
Słuchaj, to dziękuję ci bardzo, Artur, za wywiad, za rozmowę i życzę powodzenia twojemu bratu.
Dziękujemy. W imieniu Narkun Team dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki.